Jak usłyszy się ciociu, ciociu, kocham ciebie, ciociu, lubię ciebie, no toż to same przyjemności, miód na moje serce po prostu.
W moim domu rodzinnym nie było nas dużo, ja mam tylko brata biologicznego, natomiast zawsze, zawsze chciałam mieć dużo y, i rodzeństwa, i dzieci. Stąd mój wybór pracy jako pedagoga i stąd też moje później poszukiwanie y, pieczy zastępczej y, i odnalezienie stowarzyszenia, żeby mieć większy wpływ na wychowanie, dłużej być z dziećmi, tworzyć głębsze relacje.
Najfajniejsze dla mnie są takie momenty zaskoczenia, kiedy na przykład przychodzi do mnie chłopiec, opowiada mi o swoich takich pierwszych miłosnych historiach i widzę, że jest jakiś zmartwiony tą swoją y, historią, tak, tą pierwszą miłością i pytam się go na koniec, jak mogę ci pomóc po prostu, bo nie wiedziałam, co powiedzieć i pytam się, jak mogę ci pomóc. A on do mnie mówi, a nic, no po prostu się chciałem wygadać.
Dzieci, które były u mnie, usamodzielniły się, doceniły pewne wartości, o których ja mówiłam, będąc już na swoim. Ja już nieraz słyszałam z ich ust, ciociu, ja wiem, o czym ciocia mówiła. Ja teraz to dopiero doceniam. Serio, to naprawdę procentuje, może nie od razu, nie wszystko, ale jak one same to doświadczą i same mi o tym powiedzą, to ja powiem szczerze, jestem zadowolona, że jednak dobrze wychowałam te dzieci.
Najbardziej w zachowaniu dzieciaków zaskoczyło mnie to, ile potrafią pomieścić w swoim sercu, ile potrafią wybaczyć, ile potrafią przeżyć, ile potrafią mieć nadziei na ciąg dalszy.
Miałam bardzo zdolne dzieci, które uprawiały sport i to był fajny moment, bo przyszła jedna z dziewcząt, do mnie mówi, ciociu, ciocia musi zadzwonić do trenera. Ona zaczęła trenować biegi i robiła to rewelacyjnie. Zdobyła mnóstwo medali, mnóstwo pucharów, była wicemistrzynią Polski, ale dawało to taką ogromną satysfakcję. Ta praca, którą włożyłyśmy, plus trener i, i dała, przyniosła zdecydowane efekty, wyniki niesamowite.
Jeżeli już staną na dwóch nogach i poczują się bezpiecznie, to jak bardzo zaczynają w siebie wierzyć i siebie rozwijać, tak? To zawsze mnie zadziwia i zachwyca najbardziej. W pewnym momencie wydarzyła się taka sytuacja błaha, ale to było kilka lat temu i do tej pory we mnie to żyje, kiedy przedstawiając się komuś, będąc na jakimś wyjeździe, dzieci przedstawiają się i no ja jestem, nie wiem, Ola, wymyślam, a to jest moja siostra domkowa. Więc to było takie fajne, nie są z jednego rodzeństwa, no bo też ma swoich braci, tak, na przykład swoje siostry, ale ma też siostrę domkową. Więc to mi pokazało, że te więzi rodzinne są, tak? Inaczej może określane, ale są.
Nie wiem, to jest tak wciąga, taka praca, mi daje naprawdę dużo satysfakcji. To jest to, co chcę robić i będę robić, podejrzewam, że do emerytury.